Zadanie dziesiąte. Mamy trapez. Został podzielony odcinkiem łączącym środki ramion, czyli odcinek łączący środki ramion, jego długość to średnia arytmetyczna podstaw. Dowodzi się to w ten sposób, że jeżeli na przekątnej którejkolwiek ABC lub AC lub BD zaznaczymy środek, niech tu będzie K, L, to odcinek KM jako odcinek łączący środki ramion B drugich. Ten odcinek B drugich dlatego, bo w trójkącie ACD łączymy środki ramion, to jest połową podstawy, a w trójkącie ABC to jest A drugich, czyli rzeczywiście KL to jest A plus B przez 2. I stosunek pól jest 7 do 13, ale też wysokość tego trapezu została podzielona tym odcinkiem na dwa takie same odcinki. Nieważne czy tu. Więc w każdym razie mamy KLDC w stosunku do ABKL. To z jednej strony to jest 1 druga A plus A plus B na 2 razy H do 1 druga B, który był większy, KLDC, to będzie stosunek pól będzie tutaj 13 do 7. B dodać A plus B przez 2. U nas A jest większe od B, czyli przy takim podejściu no to mamy 13 do 7. A się skraca, 1 druga się skraca, czyli dostajemy, jak pomnożymy licznik mianownik przez 2 w tym ułamku, 2a plus A plus B przez 3b plus A plus B, to jest jak 13 do 7. Tutaj powinno być 2, czyli 3a plus B przez 3b plus A 13 do 7. To mamy, że 7 razy 3a plus B to 13 razy 3b plus A.
21a plus 7b równa się 39b plus 13a. A więc 21 odjąć 13 to jest 8a. 39 odjąć 7 to 32b. Z tego wynika, że a to jest 4b. Mamy w takim razie a to jest 4b. Ramiona mają długość 8 i 12. 4, 4, 6, 6. I wiemy, że można w ten trapez wpisać okrąg, a więc z warunku, że można wpisać okrąg, wiemy, że AB plus CD to jest tym samym co AD plus BC, czyli pole naszego trapezu 1 druga AB plus B, AB plus CD możemy podmienić razy wysokość. No tutaj w naszym przypadku 2h wezmę już, bo tak oznaczyłem to. Czyli to będzie 1 druga 8 podmienimy na AD plus BC razy 2h, czyli to będzie 8 plus, bo tu dwójki się skrócą, 12 razy h, czyli 20h. No to teraz jak policzyć jeszcze wysokość w takim trójkącie? Jeżeli wiemy, że mamy podstawę jakąś 4 razy większą niż górną, tutaj niech będzie A, tu 4A, tu 8, tu 12. Mamy policzyć jeszcze tą wysokość, tylko ja akurat wysokość, tu u nas to jest 2h. To może ją nazwę po prostu x, czyli 10x tą wysokość, niech będzie już, że 2h to jest x, żeby po co mi ta dwójka. To może możemy tak zrobić, że tutaj jak odetniemy też ten x, albo inaczej po prostu A, Boże, jeszcze wiemy, że można wpisać okrąg, to jeszcze możemy wrócić, że a plus 4a to się równa 8 plus 12. 5a jest równe 20, czyli a jest równe 4. Więc to musi być trapez po prostu, że to jest 16, a to jest 4. I teraz jak weźmiemy równoległą, czy skleimy te dwa trójkąty, to dostajemy, że mamy 8, 8, tutaj 12, a tutaj po sklejeniu to będzie 4a, 16 minus 4 też 12. Czyli musimy policzyć taki x. Można to zrobić z Pitagorasa. Można też przez pole, bo tutaj mamy trójkąt równoramienny. Z Pitagorasa zróbmy to. X kwadrat plus y kwadrat równa się 64 oraz x kwadrat, tutaj będzie wtedy 12 minus y, dodać 12 minus y do kwadratu równa się 144, czyli x kwadrat plus y kwadrat 64. Ale tak na marginesie można też pole z Herona policzyć i wysokość, wykorzystując pole. X kwadrat plus y kwadrat 64, x kwadrat plus 144 minus 24y plus y kwadrat 144. Jak odejmiemy stronami, to dostaniemy x kwadrat się skróci, y kwadrat się skróci. Dostaniemy 144 odjąć 24y równa się 144 odjąć 64, czyli 24y to jest 64. Jak podzielimy przez 24, to y 64 24 na 8, 8 trzecich. No to x z Pitagorasa do wyliczenia 8 trzecich do kwadratu plus x kwadrat równa się 12.
A, tu było, trzeba było policzyć długości podstaw. To przepraszam, bo widzę, że nieładne, nie zauważyłem nawet, że oblicz długości podstaw. Także już w tym miejscu się kończyło 4, gdzie wyliczyliśmy a równe 4, a wcześniej to powinno być odwrotnie. A równe 4b to b równe 4, przepraszam, a równa się 4b równa się 16. Tu już się powinno skończyć zadanie, dalej jest. Nic się nie zmieni, tylko podmiana literki tak naprawdę. B plus 4b, suma podstaw jest taka sama jak 8 plus 12, 5b 20, czyli b równe 4. Ta wysokość nie była potrzebna. Jedenastka. W trójkącie równobocznym to może na trzy części. A wezmę większy rysunek. Mamy bok B, na boku BC. Wybrano taki punkt P, że BP x, 2x, czyli całość 3x, 3x.